Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, dwunastego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejsze pierwsze czytanie bardzo pięknie koresponduje z dzisiejszą Ewangelią. Mianowicie święty Jakub mówi o tym, że różne trudności życiowe, różne doświadczenia życiowe sprawiają, że nasza wiara umacnia się. Tak jak złoto kształtuje się, hartuje się w gorącej temperaturze, tak również nasza wiara i nasze życie opiera się na wierze, która jest sprawdzona, która jest zahartowana. I święty Jakub mówi również o tym, żebyśmy nie byli jak ludzie, którzy, którymi, którzy jak, jak fale są miotane przez wiatr, a to tu, a to tam, żebyśmy nie byli ludźmi chorągiewkami, żebyśmy mieli taki zdrowy kręgosłup duchowy. I bardzo pięknie to koresponduje z dzisiejszą Ewangelią, mianowicie do Pana Jezusa przychodzą faryzeusze i mimo że Pan Jezus mówi o pięknych, ważnych sprawach dotyczących zbawienia, życia i śmierci, to oni mówią, słuchaj, pokaż nam jakąś sztuczkę, że Ty jesteś prawdziwy, że Ty nie jesteś jakąś podróbą. I Pan Jezus, kochani, dzisiaj jest bardzo taki już zmęczony takim nieustannym przekonywaniem ich. On sam przecież jest znakiem, a oni żądają wciąż znaku od Niego. I Pan Jezus po prostu już ma dosyć takiego tłumaczenia się i po prostu wsiada do łodzi i przepływa na drugą stronę Jeziora Galilejskiego. I być może, kochani, w naszym życiu też pojawią się tacy ludzie, którzy będą nas prowokowali do tego, żebyśmy udowadniali, że nie jesteśmy wielbłądami, żebyśmy udowadniali naszą prawdomówność, naszą szczerość intencji. I czasem może tak jak Pan Jezus, może lepiej jest obrócić się na pięcie, dać sobie spokój. Bo w momencie, kiedy nie jesteśmy w stanie prze- przekonać tych ludzi, to właściwie to jest tak jak rzucanie pereł przed świnie. Więc może lepiej jest po prostu odejść i wiedzieć o tym, że to, co jest najważniejsze, to mianowicie, co Pan Bóg o mnie sądzi, a nie to, co ludzie. Bo wielu z nas, kochani, być może często nie podejmowało różnych wyzwań życiowych albo nie realizowało swoich marzeń czy swojego powołania tylko dlatego, że myśleli sobie, co ludzie na to powiedzą. I kochani, i Pan Jezus dzisiaj chce nas nauczyć, tak jak święty Jakub, żebyśmy mieli taki zdrowy kręgosłup duchowy, żebyśmy pamiętali, że mamy jasno określony kierunek, zmierzamy do Ojca, a tą drogą jest nasz Pan Jezus Chrystus. I nie powinniśmy szukać innych dróg, innych rozwiązań, jak tylko nasz Pan Jezus Chrystus. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo spod mojej samotni, gdzie dzisiaj obudziła mnie piękna aura zimowa. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.